Szukasz pracy? Znajdź ją z Pracuj kropka p l. Jeżeli założysz konto na Pracuj kropka p l, na stronie głównej znajdziesz oferty dopasowane do Twoich potrzeb. Codziennie będziesz otrzymywać nowe propozycje, które odpowiadają Twoim preferencjom. Oferty, które są zgodne z Twoją dotychczasową aktywnością na naszym serwisie. Najciekawsze oferty dnia wybrane przez Pracuj kropka p l. Powiadomienia o rekrutacjach, które zawierają wybrane przez Ciebie słowa kluczowe. A także oferty, które wybrały osoby o podobnych do Ciebie kompetencjach. Konto użytkownika to jednak znacznie więcej. To również zestaw prostych w użyciu narzędzi, które ułatwią Ci znalezienie wymarzonej pracy. W zakładce Moje aplikacje zobaczysz wszystkie oferty, na które zostały wysłane zgłoszenia. Znajdziesz tu informacje, między innymi o tym, jaki jest status Twojej aplikacji, a także jak wypadasz na tle innych kandydatów. Status rozpatrywanie kandydatury oznacza, że pracodawca sprawdza obecnie, czy przesłane przez Ciebie C V pasuje do jego oferty. Status pracodawca odrzucił Twoją aplikację oznacza, że Twoja kandydatura niestety nie wpisała się w jego oczekiwania. Dowiesz się tu także, na które ogłoszenia aplikowałeś przez zewnętrzny system pracodawcy. Sprawdź, co dokładnie oznaczają poszczególne statusy, klikając przycisk na górze. W zakładce Rekomendowane znajdziesz oferty, które wybraliśmy na podstawie Twojej aktywności w serwisie. Możesz na nie aplikować od razu, zapisać na później lub usunąć z listy, jeśli nie spełniają one Twoich oczekiwań. Jeżeli chcesz obejrzeć oferty, które Cię zainteresowały, dodaj je do sekcji Zapisane. Oferty wyświetlają się według daty ważności, zaczynając od tych, które wygasną najszybciej, dzięki czemu nie przegapisz żadnego interesującego Cię ogłoszenia. Dzięki zakładce Job Alerty będziesz na bieżąco z ofertami, które zawierają wpisane przez Ciebie słowa kluczowe. Wystarczy, że raz wypełnisz prosty formularz, podając między innymi nazwę stanowiska, miejscowość czy kategorię pracy, a będziemy wysyłać Ci powiadomienia o ogłoszeniach, które spełniają Twoje oczekiwania. Pamiętaj, możesz ustawić nawet dwadzieścia różnych job alertów. W zakładce C V i inne dokumenty możesz przechowywać do sześciu różnych C V oraz listów motywacyjnych. Jest to przydatne, jeżeli zależy Ci na dopasowaniu swoich dokumentów do konkretnego ogłoszenia lub szukasz pracy w kilku branżach. Bardzo ważnym narzędziem pomagającym znaleźć pracę jest odpowiednio uzupełniony profil zawodowy. Im lepiej go uzupełnisz, tym łatwiej będzie nam dopasować oferty specjalnie dla Ciebie. Da Ci to też możliwość aplikowania na oferty Twoim profilem zawodowym, bez C V. Skup się na doświadczeniach, wykształceniu oraz umiejętnościach, które są istotne dla stanowiska, na które aplikujesz.
Aplikacja na wybrane ogłoszenia przebiega w trzech prostych krokach. Po pierwsze, wybierasz interesującą Cię ofertę i aplikujesz przy użyciu jednego przycisku. Po drugie, załączasz wgrane wcześniej na konto aktualne C V i klikasz Wysyłam na dole strony. Po trzecie, odpowiadasz na trzy proste pytania, które zwiększą Twoje szanse w rekrutacji. Gotowe! Twoje zgłoszenie zostało wysłane. Pamiętaj, aplikuj na jak najwięcej ofert. Zwiększysz swoje szanse na znalezienie pracy. Korzystaj ze wszystkich możliwości, jakie daje konto na pracuj kropka p l i znajdź swoją wymarzoną pracę już dziś. Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.